Boże zbawienie ukażę uczciwym. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Zgromadźcie mi moich umiłowanych, którzy przez ofiarę zawarli ze mną przymierze. Niebiosa zwiastują Bożą sprawiedliwość, albowiem sam Bóg jest sędzią. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Posłuchaj, mój ludu, bo będę przemawiał i będę świadczył przeciw Tobie, Izraelu. Ja jestem Bogiem, Bogiem Twoim. Nie oskarżam Cię za Twe ofiary, bo Twe całopalenia zawsze są przede mną. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Bogu składaj ofiarę dziękczynną, spełnij swoje śluby wobec Najwyższego. Kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje. A tym, którzy postępują uczciwie, ukażę Boże zbawienie. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Piotr powiedział do Jezusa: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Lecz wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Oto słowo Pańskie. Wielu ostatnich będzie pierwszymi, a pierwszych ostatnimi. Myślę, że wiele razy zastanawialiśmy się nad sensem tych słów i wiele razy mieliśmy z nimi takie nasze osobiste problemy. Jak to jest, że to Boże myślenie jest działanie tak inne niż nasze, że Boże plany, myśli zupełnie przekraczają nasze. Jak żyć, żeby być uczciwym, o którym dzisiaj mówi i psalm, i czytanie. Boże zbawienie okaże uczciwym. Kto to ten uczciwy? Uczciwy to ten, który zna Bożą sprawiedliwość i według niej żyje. Słowo sprawiedliwy w języku biblijnym bardzo bliskie słowu uczciwy. Pismo Święte stosuje do kilku ludzi, odnosząc bardzo konkretnie przy ich imionach do ich życia właśnie tę cechę. Jednym z tych biblijnych postaci, która jest jako sprawiedliwa, jest święty Józef. Ewangelia bardzo konkretnie opisuje Józefa jako męża sprawiedliwego, a więc tego, który żyje według uczciwości Bożej.
Wielu już się zastanawiało, cóż znaczyło to bycie sprawiedliwym. Bycie sprawiedliwym u świętego Józefa znaczyło znanie Pisma Świętego i bycie mu posłusznym. Dlatego święty Józef, który zna dobrze Pisma, wie doskonale, jaki ma manewr i możliwość, kiedy dowiaduje się, że jego żona Maryja jest w stanie błogosławionym i on nie jest ojcem. Pismo Święte czy prawodawstwo żydowskie dawało Józefowi jasny wybór. Mógł Maryję oddalić, porzucić, mógł ją wystawić na sąd, który zakończyłby się najprawdopodobniej zabiciem Maryi. A jednak Pismo w tym miejscu podkreśla sprawiedliwość Józefa, podkreślając, że nie chce wystawić Maryi na zniesławienie. I ta sprawiedliwość oznacza, że święty Józef mało mówi, nic nie mówi, ale dużo czyni. We wszystkim, co czyni, jest sprawiedliwy. Podoba się Bogu. Słucha tego, co mu jest powiedziane i wykonuje. A więc ta uczciwość, ta sprawiedliwość zawsze wiąże się ze słuchaniem Boga. Cóż takiego Bóg chce w tej sytuacji mojego życia mi powiedzieć? Jest to bardzo trudna cecha, bardzo trudna czynność. Zobaczcie za chwilę, jak odczytamy nasze prośby. Jest ich sporo. W każdej z tych sytuacji życiowej zapytać Boga, czego Panie chcesz, czego pragniesz, jakie jest Twoje rozwiązanie tej mojej sytuacji życiowej. Jakie to trudne. Jeszcze trudniejsze, kiedy to się w jakiś sposób nam objawi, tak postąpić. A jednak Boże zbawienie ukażę uczciwym, czyli tym, którzy Boga słuchają i za Nim postępują. Posłuchaj, mój ludu, bo będę przemawiał. Posłuchaj. Składaj Bogu ofiarę dziękczynną. Moi drodzy, dziękczynienie święty Antoni, nasz dzisiejszy patron, nazywa najpiękniejszym kwiatem w ogrodzie modlitwy. Postarajmy się zatem, moi drodzy, my wszyscy, którzy przynieśliśmy dzisiaj do świętego Antoniego, a przez jego ręce nasze modlitwy do Pana Jezusa, Znaleźć w tych naszych sytuacjach często trudnych cokolwiek, za co możemy Panu Bogu, możemy i chcemy podziękować. Słuchajmy Boga, tak jak czynił to święty Józef i wielu innych świętych. I uczmy się od nich, jak być człowiekiem uczciwym, sprawiedliwym, słuchającym, posłusznym.